Mitsubishi Lancer jest jednym z najtańszych aut mogących wzbudzić zazdrość u sąsiadów. Co z tego, że jeździ przeciętnie, skoro wygląda naprawdę rasowo. W cenie kompaktu dostajemy dobrze wyposażonego sedana o gabarytach zbliżonych do rozmiarów modeli klasy średniej. Lancer zawsze wzbudzał emocje. Pierwsza generacja powstała w 1972 roku. Obecnie produkowana jest już ósma, którą pokazano w 2007 roku podczas salonu samochodowego w Genewie. Nowy Lancer zapoczątkował kierunek stylizacyjny o nazwie Jetfighter, który został przejęty przez inne modele marki. Ten samochód zaprojektowano i zbudowano według starej, dobrej japońskiej szkoły. Początkowo nie robi oszałamiającego wrażenia, ale z każdym kolejnym kilometrem wydaje się lepszy. Nadwozie to największy atut Lancera. Jego urota nie podlega dyskusji, podobnie zresztą jak przyzwoita ilość miejsca dla pasażerów. Wszystkie elementy dobrze spasowano, choć widać, że oszczędzano na materiałach. Plastiki są nieprzyjemne w dotyku, a w środku auto prezentuje się gorzej niż na zewnątrz. Pomimo tego, że kierownica jest regulowana tylko w jednej płaszczyźnie, bez problemu znajdziemy odpowiednią pozycję za kierownicą. Testowany egzemplarz napędzany był czterocylindrowym silnikiem benzynowym pojemności skokowej 1,6 litra i mocy 117 koni mechanicznych, osiągającym maksymalny moment obrotowy 154 Nm. Szkoda, że oferowany jest w Polsce z pięciobiegową skrzynią manualną. Już od startu zapewnia on wystarczającą dynamikę, ale gorzej jest z osiąganiem optymalnych przyspieszeń podczas jazdy z prędkością ponad 100 km na godzinę, a także na wzniesieniach. Według producenta Lancer 1.6 zapewnia przyspieszenie od 0 do 100 km na godzinę w ciągu 10,9 sekundy i osiąga maksymalnie 191 km na godzinę. Im jedziemy szybciej, tym we wnętrzu jest głośniej. Naszym zdaniem zdecydowanie za głośno, co jest szczególnie odczuwane po przekroczeniu granicy 100 km na godzinę. W czasie naszego testu pokonaliśmy trasę ponad 1000 km. W różnych warunkach drogowych, na autostradzie i w mieście. O dziwo, średnie zużycie paliwa nie przekroczyło 7,4 litra na 100 km. Aktualnie Mitsubishi Lancer z silnikiem o pojemności 1,6 litra jest dostępny już za 55 190 zł. Natomiast testowana przez nas wersja Invite to wydatek niemal 62 tysięcy złotych. Do obu musimy dopłacić 1900 zł za lakier metalizowany.